Witajcie kochani! Dzisiaj przychodzę z Sisunią, a co to oznacza? Że będziemy otwierać pudełka. Zanim jednak zacznę otwierać pudełka kosmetyczne i te dla zwierzaka, na które Sisi niecierpliwie czeka, to chciałam Was przeprosić, że ostatnio mało mnie jest na internecie. Nie zawsze jestem w stanie wszystkim odpowiedzieć na komentarz, czy też zajrzeć do tych osób, ale to nie znaczy, że tego nie zrobię, tylko po prostu proszę Was o cierpliwość. Niestety czasem tak jest, że jest konflikt między życiem realnym a życiem wirtualnym i w tym momencie, jak taka sytuacja się zdarza, ja wybieram życie realne. Osoby, które mnie oglądają dłuższy czas, wiedzą, że ja zawsze nadrabiam. Poza tym mam podejście takie, że jeżeli ktoś mnie wspiera, to ja tym bardziej tą drugą osobę też wspieram, dlatego będzie mi miło, jak nie zapomnicie o kciukach w górę. E, oczywiście dzielcie się też opinią na temat tych kosmetyków, które zobaczycie, bo często jest tak, że pudełka, które otwieram, pojawiają się kosmetyki, które zupełnie nie znam i piszcie, czy to jest to pozytywna opinia na temat jakiegoś kosmetyku, czy to też jest, tym bardziej, jeżeli macie negatywne opinie o jakichś kosmetykach, uczuliły Was czy coś, piszcie, dzielcie się tym. A ja zapraszam Was do otwierania pudełek. Pierwsze pudełko, które otworzymy, to jest Pure Beauty. Jest prześliczne. No po prostu no, ja jestem za, zakochana w tych pudełkach. One są co rusz jeszcze piękniejsze. Ale zanim jednak to pudełko otworzę, to jeszcze w tym... Na zewnątrz paczki oczywiście był preparat do czyszczenia i to jest chyba bronzer, zaraz zobaczymy. Myślę, że w środku może coś będzie pisało na ten temat. Sisi oczywiście dzielnie mi tutaj wszystko sprawdza. To tak, otworzymy się. W środku oczywiście znajduje się ulotka. Takie są produkty. Jak zawsze przepięknie zapakowane. Otworzymy. I zaraz tu jakieś hmm, jakieś zniżki. Zniżki, ulotki. Pierwsze, co tutaj widzę, to jest szampon i odżywka.
I powiem Wam, że już w poprzednim pudełku było to samo, tylko było trochę inne, inne kosmetyki, znaczy tej firmy, ale też szampon i odżywka, ale inna linia. Bardzo fajnie, przyda mi się na jakiś wyjazd. Co tutaj jeszcze mamy? W ogóle sobie otworzę, żebym mogła Wam... Następna rzecz, w ogóle widzę dużo produktów w dużych pojemnościach. Zaraz Wam pokażę. Dużo produktów z dużymi pojemnościami. Pierwsze co tu widzę, krem ochronny regenerujący, hipoalergiczny, hipoalergiczny. Jest on, może być stosowany dla niemowląt, więc jak ktoś ma bardzo wrażliwą skórę, to myślę, że ten produkt się sprawdzi u niego. Kolejny produkt jest to krem do twarzy. Ale co to takiego jest? Krem do twarzy z naturalnymi czynnikami wzrostu i kwasu hialuronowego. Silnie skoncentrowany krem zawierający wysekcjonowane substancje aktywne, spłyca i przeciwdziała powstawaniu zmarszczek. No, ciekawy produkt. Ciekawe, jak się sprawdzi. E, następny produkt, który tu widzę, to to TOŁPA. Maska czarny detox. Zauważyłam, że dość sporo w tych paczkach jest topy, yy, tołpy. Yy, cieszę się, że dużo jest też kosmetyków polskich firm, bo ja uwielbiam wspierać polskie firmy. Yy, następny produkt, który tu widzę, trochę się zgniótł, ale to nic. Balsam do ciała, VIANEK. Super, bardzo się cieszę. Też polska firma, bardzo lubię ich produkty, są bardzo delikatne i, i naprawdę fajne. Chyba że macie inną opinię na temat wianka, to piszcie. E, Następny produkt, który tu widzę, SORAYA. Odżywczy krem maska z olejem abisyńskim. Sporo kremów widzę. Następnie też z Sorai odmładzająca maseczka z olejem abisyńskim, czyli to jest to samo, tylko w saszetkach. Serum adap- adaptogenne, nawilżające. Serum nawilżające. Zawiera kompleks składników, które intensywnie nawadniają, przywracają równowagę w skórze. No to dla mnie idealnie, bo ja mam bardzo suchą skórę, więc takie... I jest wegański, kochani, słuchajcie. W ogóle dość często jak przechodzę przez Rossmann, bardzo mi się rzuca ta firma w oczy. Jeżeli próbowałyście któryś z tych kosmetyków i znacie tą markę, to napiszcie, co sądzicie, bo ja się dość często zastanawiam, czy sięgnąć po kosmetyki tej marki. ONLYBIO.
Kolejny produkt to jest y, olejek na rozstępy. <laughs> Ciekawe. Powiem Wam szczerze, że ja nie wierzę w takie rzeczy. Oczywiście to pomaga, bo nawilża skórę, y, ale sam olejek nie zlikwiduje Wam rozstępów. Żeby nie mieć rozstępów, to po prostu trzeba ruszyć, powiem nieładnie, w dupę. Dupsko ruszyć. Druga sprawa, dieta. Trzecia sprawa, dużo, dużo wody. No i wtedy dopiero takie środki mogą wspomóc. Natomiast bez tego, co powiedziałam wcześniej, nie ma opcji, żeby Wam się zmniejszyły rozstępy. Kolejny produkt jest to satynowa pianka do dłoni, też wegańska. Tylko co to jest, do mycia czy... Aha, to jest taki... To jest pianka, to jest krem do rąk, ale w formie pianki. Bardzo ciekawy produkt. Oczywiście są też próbki. Kre, krem C C do cery naczynkowe S P F pięćdziesiąt. Idealny produkt na wakacje. Fajnie, że w takich małych pojemnościach te próbki. Następnie nie wiem, co to jest. Co to jest? Baza pod podkład o różowo-transparentnej konsystencji. Też bardzo ciekawy produkt. W ogóle nie znam tej firmy, może wy znacie. Następny produkt to jest e, balansujący tonik do twarzy. I znowu jest to firma ONLYBIO, więc e, naprawdę napiszcie mi, jeżeli znacie tą firmę, czy ją polecacie. E, do, to jest spore opakowanie. No, ciekawy produkt. Muszę o nim poczytać. Jestem mega zainteresowana. I oprócz tego, tych rzeczy dostałam jeszcze dostałam jeszcze produkt do czyszczenia. Wiem, że niektórym osobom się to nie podoba. Ja jestem za, jeżeli jest to jeden produkt, a nie kilka produktów wpychanych. I to jest pianka do kuchni. Na pewno mi się przyda i na pewno ją przetestuję. No i fajnie, że to jest bio. No, dzięki tym pudełkom poznaję nowe produkty, nawet do czyszczenia. I to został jeszcze jeden produkt i jest to chyba, wydaje mi się, że jest to bronzer. I do tego jest rękawica. Powiem Wam szczerze, że ja nigdy takiej rzeczy nie używałam. Nawet nie mam pojęcia, jak się to używa. Yy, więc yy, Będzie to dla mnie ciekawe w użytku. Tak wygląda cała zawartość pudełka Pure Beauty. Jeśli chodzi o koszt pudełka przy półrocznej subskrypcji, jest to osiemdziesiąt jeden złotych za jedno pudełko. Natomiast wartość tego pudełka, jak zawsze Pure Beauty zaskakuje, bo wartość to jest siedemset czterdzieści złotych i trzydzieści jeden groszy. Wow, po prostu ja jestem zachwycona tym pudełkiem. W ogóle Pure Beauty ma super te pudełka, a to jest naprawdę wyjątkowe, bo zobaczcie, ile produktów jest pełnowymiarowych. Więc naprawdę wow. Teraz przejdźmy do kolejnego pudełka kosmetycznego, czyli do Chillboxa. Tym razem nie wybrałam żadnej książki, będą to głównie kosmetyki. Zaraz zobaczymy, co się tutaj znajduje. Yy, oczywiście będę się opierać na tej ulotce, yy, gdzie mam wy-, wypisane wszystkie kosmetyki i nie tylko. I zaczniemy od Sunroll Słoneczne S P V, czyli krem do twarzy z filtrem trzydziestką. Od razu w tych wszystkich pudełkach czuć wakacje, bo pokazują bronzery, kremy z filtrem, więc e, super, bardzo się cieszę. Ja używam cały rok e, kremu z filtrem, tylko w, e, wiosną i latem jest to filtr mocniejszy. E, kolejny produkt jest to spray kojący i przywracający równowagę skóry. Mm-hmm. To jest to. Jest to produkt wegański, hipoalergiczny. No ciekawe. Interesujący. Fajne, że ma różne y, certyfikaty. Nie wiem, czy to będzie w kamerze widać. To jest dla mnie duży plus. Interesujący produkt. Jest to taka w formie takiej mgiełki. Blok polerski wygładzający i nabłyszczający płytkę paznokcia. Tak on wygląda i powiem Wam szczerze, że to chyba powędruje do rozdania. Nie dlatego, że mi się to nie podoba, tylko dlatego, że ja sama sobie paznokci nie robię, chodzę do kosmetyczki, więc bez sensu, żebym to przytrzymywała. Tak wygląda ten blok. A może któraś z Was sobie robi w domu paznokci i by jej się przydało. Śliczny jest ten e, mm, pilniczek. Więc to na pewno powędruje do rozdania. Gdybym nie robi, gdybym sobie sama robiła paznokcie, to pewnie bym sobie zostawiła. E, aha, bo tutaj, aha, aha, no. I szklany pilnik, czyli e, tu są dwa produkty e, z tego pudełka, czyli ten bloczek i ten szklany e, pilnik. Ja powiem szczerze, że nigdy nie używałam szklanych pilników, jakoś się nie mogę do nich, e, jakoś nie potrafię ich polubić.
Kolejny produkt jest to smoothie. Pyszne smoothie idealne na letnie wieczory. Super. I od razu sobie spróbujemy, no. Sisi, ty też chcesz spróbować? Ale dobre. Jabłko, banan, żurawina, gruszka i jeżyna. Sisi, chcesz spróbować? No wy tego nie zobaczycie, ale Sisi lubi takie różne jogurciki. Lubisz smoothie, jogurciki, tak? <laughs> I kolejna rzecz to jest coś, co dostałam zamiast książki. Tylko co to jest? Nasiona czarnuszki. Olejek. Super. Yy, akurat w porównaniu do poprzedniego pudełka yy, Chillbox nie jest jakiś tak mega bogaty w te produkty, yy, ale też jest niezły. Chociaż uważam, że jeżeli ktoś nie bierze książki, to powinno być coś bardziej. A tak prezentuje się zawartość Chillboxa. W porównaniu do poprzedniego jest bardziej ubogie, ponieważ nie zamawiałam też książki. I jakoś te kosmetyki ostatnio są słabe moim zdaniem. Jeżeli chodzi o Chillbox, koszt pudełka to jest osiemdziesiąt cztery złote za półroczną subskrypcję. Jeśli chodzi o wartość, która się znajduje w tym pudełku, to wyszło teraz sto pięćdziesiąt cztery przecinek dziewięćdziesiąt siedem groszy. Nie jest źle, ale moim zdaniem jest to pudełko trochę ubogie. Jestem troszkę nim rozczarowana. Teraz przechodzimy do paczek dla zwierzaka. Jak widzicie, Sisi już próbuje się dorwać do zawartości. Już jest bardzo ciekawa. No to nie będziemy przedłużać. Otwieramy. Tak wygląda zawartość. I zobaczymy. Pierwsze, co tutaj widzę, to jest najwyższej jakości znakomity skład karma. Jak Wam już mówiłam, o, Sisi już sama wyciągnęła zabawkę. Sisunia, poczekaj, zaraz dojdziemy do tego. Ehm, pierwsze to jest ze świeżej koniny na bulionie. <laughs> Sisi, ty masz taką samą zabawkę w domu. Ej! <laughs> um, dobra, które to jest? Zaraz zobaczymy. To jest chyba to.
Jak, mówi, jak mówiłam już wiele razy Wam, to karma nie do końca jest dobrym pomysłem u Sisi, bo ona po niektórych ma biegunkę, niektóre nie chce jeść. No zobaczymy. Na pewno napiszę Wam, yy, będzie napisane, czy Sisi posmakowała, czy wręcz odwrotnie ta karma, bo nie będziemy ją tutaj testować. Kolejny produkt to jest kiełbaski z jelenia, przysmak. I to jest... Nie, nie, nie. O! Takie kiełbaski. No jestem ciekawa, czy jej to posmakuje. Zaraz zobaczymy. To jest produkt dla niej. Tak ten produkt wygląda. Zobaczymy. Sisunia, jesteś zainteresowana? Trzymaj. Oj, chyba będę musiała ci podzielić. Dobre? Pasuje ci to? Tak? No może taki kawałek weźmiesz większy, co? Przecież to miękkie. I co? Widzisz, dajesz sobie radę, Sisuńka. Zaakceptowany smakołyk? Kolejne jest to są jelita wieprzowe. I to jest nie do końca trafione. Sisi rzadko interesuje się takimi rzeczami. Ona pomamla chwilę, a potem i tak to leży, więc myślę, że damy to innym pieskom. Więc nie będę tego rozpakowywać. Kolejny produkt jest to piespodzianka. A nie, jeszcze coś jest. Przysmak z jelenia. Zaraz zobaczymy, Sisunia. Testujemy. Będziesz testować? Jak zawsze. O, fajnie, że są miękkie. To jest duży plus. Siad. O, ty już nawet prosisz, kochanie. Taka jesteś zaciekawiona. Łakomczuszek mój mały. E, przedostatnia rzecz jest to piespodzianka kocyk.
O, podoba mi się, tylko mógłby być w innym kolorze. Widzicie, super. I nie jest taki, wiecie, duży. Na pewno mi się przyda ten kocyk. To jest super. Naprawdę bardzo mi się podoba pomysł z kocykiem i napisem imienia. I ostatnia rzecz, którą moja Sisunia ukradła, to jest zabawka, taki burger, kanapka. I powiem Wam szczerze, że Sisi już ma taką zabawkę. Widzicie, ma dwie. E, więc zastanawiam się, czy ona powędruje do psa moich rodziców, czy po prostu komuś e, nie sprezentuje. Sisi uwielbia tą zabawkę. Jak widzicie, ukradła ją z, z pudełka. Chyba myślała, że to jest ta jej zabawka. Tak prezentuje się e, pies, pies bocianka. E, powiem Wam tak, e, jeżeli chodzi o takie paczki, e, naprawdę warto czasem zamówić psu. E, może nie na pół roku, nie na półroczną subskrypcję, ale od czasu do czasu zamówić takie pudełko, choćby na dzień urodzin, żeby sprawić psu prezent, bo naprawdę, wierzcie mi, Sisi e, sprawia to wielką radość i po prostu zawsze jak przychodzi kurier, to ona tylko myśli, czy to jest jej pudełko. Jeśli chodzi o koszt tego pudełka, na półroczną subskrypcję wychodzi dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za pudełko, a wartość, która się w nim znajduje, to jest sto dwadzieścia złotych. Nie jest to duża różnica, ale tak jak mówię, od czasu do czasu kupić jakieś pudełko z tej firmy yy, i zrobić radość psu, tak, na półroczną subskrypcję chyba bym się nie zdecydowała drugi raz. Yy, jednak to pudełko mi się bardzo podoba, bo nie tylko dają smakołyki, jakieś puszki, yy, różnego rodzaju zabawki, ale różnie, również fajne gadżety. Wcześniej była bandanka, teraz mamy yy, kocyk z imieniem. I teraz kolejna paczka dla zwierzaka. Jak widzicie, Sisi się już próbuje do niej dorwać. To nie będę przedłużać, od razu ją otworzę. Tym razem paka zwierzaka. Paki zwierzaka. Tak wygląda zawartość. Zobaczymy, co w środku. Co, Sisunia? Coś Cię tutaj interesuje już? Pierwsza rzecz to jest zabawka. I widzę, że ta zabawka jest bardzo fajna. Taki śmieszny bananek. Co, Sisunia, myślisz? Tylko o czym piszczy? Chyba nie pi... A nie, piszczy, zobacz. Chcesz banana? Chcesz banana? Bierz banana. Bierz go. Bierz go, tak, bierz banana. Ale będziesz miała radochę.
Zmieniłam trochę ustawienie, żeby było Sisi lepiej widać. Kolejna rzecz to jest przysmak Hey Taste. To jest coś takiego. Jest to zdrowe, rybne ciasteczka. I one wyglądają w ten sposób. Takie rybki. No zobaczymy, czy Sisi to będzie pasowało. Jestem ciekawa. Dobre? Sisi pasuje? Tak. Kolejna rzecz to przekąska Smoothie Dog. To jest sto procent naturalna, niskokaloryczny przysmak zamknięty w eleganckiej buteleczce. Gdzie to było to? Czekajcie. A, tak wygląda. Ciekawa jestem. Nie wiem, nie jestem do końca do tego przekonana. No zobaczymy. Nie będę to teraz otwierać, bo z tego co czytam, to to się polewa po prostu i jedzenie. Mm. Bardzo ładny ma skład, bo jest i rosołek, jagnięcinka, cukinia, marchewka, ziemniaki, jabłko chia, spirulina, mniszek lekarski, bazylia, natka pietruszki. I nie ma żadnych takich, wiecie, yy, zagęstników. No nie wiem. Yy, aha, no to to ma być takie, dobrze wstrząsnąć i, yy, i ten, to takie jest yy, do polania posiłków. Yy, no, ciekawe, pierwszy raz coś takiego widzę. Czwarty produkt to jest przysmak Snail Rolls. Tak to wygląda. Pokażmy, co to jest. Sisi już się doczekać nie może. O, to ci będzie pasować. To ci będzie pasować. Już się oblizujesz, wiem. Fajne? Tak? No trzymaj. Bo miękkie i ten, to ci będzie pasować. A co to jest w ogóle dokładnie? Bezbożowe, aromatyczne smaczki w formie wygodnych pasków, pełnowartościowe i pyszne. Skaczki. No, no to to jest coś dla Sisuni. Widzę, że Sisi zadowolona. Kolejna rzecz to jest e, przysmak Planet Pet. No to Planet Pet to Sisi lubi bardzo. Lubi te takie ala kabanosiki. Tym razem co to jest za smak? E...
Kabanowski. Gdzie ja mam tu smak? Chyba wieprzowina. Baranina. Fajnie. To jest rzecz, którą Sisi lubi. Nie będę Wam wszystkiego otwierać, bo potem za dużo rzeczy mam otwartych. To wiem, że lubi, więc nie będę tego otwierać. Otworzę jej innym razem. Prawda, Sisunia? I ostatnia rzecz to jest e, gratis e, porcja zdrowej, kompletnej karmy suchej. O. Akurat mi się przyda, bo kończy mi się sucha karma dla Sisi i chętnie wypróbuję coś innego, może to jej się spodoba. Tak prezentuje się zawartość paczki Paka Zwierzaka. Jeżeli chodzi o pakę zwierzaka, to y, półroczna subskrypcja za paczkę płacicie sześćdziesiąt sześć złotych. Natomiast wartość tej paczki tym razem będzie dziewięćdziesiąt złotych. Nie jest to duża różnica, y, ale jakaś tam jest. Y, Sisi, jak widać, chce się dobrać do smakołyków. Zabawka jej się bardzo podoba. I nie będę przedłużać. Um, idziemy się trochę pobawić zabawką. No i widzicie, Sisi już się do, próbuje dorwać do suchej karmy, nie wiem czemu. No dobra, nie będę przedłużać. Trzymajcie się. Pa, pa, żegnamy.